Siemanko, z tej strony Szczypiorki, a dzisiaj kolejny odcinek z prawdziwego życia. Jest to szósty odcinek. Naprawdę dziękuję za łapki w górę. No, niektóre hejterskie komentarze, ale tym się jakoś najbardziej nie przejmuję. No dzisiaj powinniśmy dostać tą wypłatę, a jak nie, to jak nie dzisiaj, to w kolejnym odcinku też. Wydaje mi się, że powinniśmy dzisiaj, dlatego ja pójdę spać. Może dwudziesta pierwsza, my dzisiaj na nocną zmianę nie mamy. Nie tutaj. To pójdźmy spać po prostu i zobaczymy. Pamiętajcie o zostawieniu łapeczki w górę, subskrypcji i... O! Właśnie dostaliśmy kasę. Raczej to było to. osiemnaście tysięcy dostaliśmy. Także osiemnaście tysięcy wpada na nasze konto w tym momencie i... Co? Mamy ponad dwadzieścia tysięcy. Ja to oczywiście na górze dodam sobie tu. Ale co? Lećmy do pracy. Dzisiaj kolejny dzień pracy. Nie ma, że nie. Poczekajcie chwilę, ja tutaj mm, obliczam to sobie. W zaokrągleniu dajmy osiemnaście. Wiem, że tam było osiemnaście z czymś, ale już niech będzie to samo osiemnaście. Dobra. Mamy na koncie dwadzieścia jeden tysięcy siedemset dwadzieścia trzy tysiące. Także naprawdę cena fajna. Kasa fajna. Możemy naprawdę jako Anton tutaj pozbierać na bardzo fajne rzeczy. Myślę, że sprzedałbym ten samochód na wypadek standardowo. Myślę, że... ale światło nie popsuł. Jakbym sprzedał ten samochód za jakieś piętnaście tysięcy, to może byśmy coś kupili nowego. Także... A pamiętajcie, jedna łapka w górę to dziesięć dolarów dla Antona. To wracamy z tym, z takimi łapkami w górę. A subskrypcja to zmniejszymy dwadzieścia dolarów. Niech będzie dwadzieścia. W tamtym sezonie było to pięćdziesiąt, no ale w jakim stanie był Franklin, a jaki Anton? No Anton trochę bardziej opanowany jest.
Jak możecie widzieć po odcinkach, naprawdę pracuje dużo. Stara się mieć tych pieniędzy. Ale z tych nieruchomości Franklina, które wcześniej miał on, no ale wiadomo, teraz ma je Anton przejął. No to naprawdę osiemnaście tysięcy to jest dobra kwota. Franklin naprawdę dobrą robotę zrobił, że to kupił. <clears throat> No on jeszcze wtedy nie wiedział, że umrze, ale też myślał wtedy o właśnie Antonie, że no Anton może to przygarnąć, albo Antonowi po prostu odda te nieruchomości. No i oddał, ale w inny sposób. Po prostu taki, że Franklin umarł. O, już światła nie mamy. No Franklin umarł, wiadomo. To możecie oglądać sobie tamten odcinek, ostatni, ostatni odcinek prawdziwego życia. Ale to co? Minęło. Trzeba lecieć dalej. Anton jakoś bardzo nie pokazuje tego, że no stracił brata, ale wydaje mi się, że trochę jest, że w środku czuje trochę to, że stracił brata. To przez naprawdę policję. Bo policja go tam zastrzeliła i to jak bardzo mocno, to sam nawet nie wiem. Dobra, przechodźmy do roboty. No i już mamy od razu zlecenie. No, tak jak dzisiaj widzieliście, może niektórzy nie widzieli, na dwadzieścia subskrypcji jest daily, ferie, czyli za tydzień ferie. Dwie subskrypcje brakuje, no. Macie dwa tygodnie tak naprawdę na dwie subskrypcje, także no raczej wam to się uda, ale wydaje mi się, że będzie fajne to daily, że wam się spodoba. No, będzie przez tydzień daily, codziennie odcinek o szesnastej trzydzieści. O szesnastej trzydzieści ja nagrywam to, także no o godzinie po siedemnastej zawsze ten odcinek będzie na kanale. Czy to nieprawdziwe życie, czy jakieś inne gry. Możecie mi pisać w komentarzu, jakich gier jeszcze chcielibyście zobaczyć, które mam. No albo na telefonie możemy. Mogę na telefonie coś mm, pograć. Chętnie coś mogę zobaczyć. To jest tutaj. To jest chyba ten samochód. Tam ktoś w ogóle siedzi.
Dobra. Miejmy nadzieję, że ten samochód nie zostanie mocno, mocno uszkodzony. No lekka rysa tam jest. Jezu, jakie teksty. Naprawdę ci klienci niektórzy są niemili. No, ci co tam samochód się popsuł, no to jeszcze git. Zapraszam chętnie na Discorda, je-, jest w karcie w społeczności. Wystarczy wejść i tam jest link, przekieruję was na Discorda. I, to, i tylko tyle. Także trzy kroki, wejść na społeczność na moim kanale. Jest link, wejść w link i tam po prostu już dalej funkcjonować na Discordzie. No jeżeli ktoś nie ma Discorda, to zachęcam do zainstalowania. Naprawdę fajna aplikacja. No dzisiaj to jest pierwsze zlecenie. Dostaliśmy pieniądze, na szczęście. Za ten... No bo same pieniądze by nam nie przyszły po prostu. Tak osiemnaście tysięcy nie przychodzi samo. A my chyba wjedziemy tak, na parking policyjny. No dobra. Policja chce ten samochód. W sumie oni zabiorą sobie. A nasz pewnie samochód będzie znowu na komendzie. Bo policja myśli, że to jest nasz. Że to jest nasz, ale popsuty. I nie czaję. I oni nam tam robią za darmo. I to światło będzie naprawione. Jeszcze wam pokażę w następnym odcinku, że naprawdę... I to nic, żebyście nie myśleli, że fejkuję czy coś. Będzie wszystko prawda. I pięćset dolarów wchodzi na nasze konto. Także szybki deal. Czekajcie tu chwilę. Dobra.
Dispatch, what's happening?
Czy coś tutaj jest, jakieś zlecenie? Jeżeli nie, no to wiadomo. No, chwilowo nic nie ma. To może co my tutaj, gdzie my jesteśmy w ogóle? Hmm. Pojedźmy sobie do fryzjerka szybko. Tak na szybko skoczymy.
W sumie czemu nie? Trzeba w końcu zgolić tą brodę albo zapuścić. Anton bardziej lubi zapuszczać tą brodę. No, to jest takie przeciwieństwo. Pomiędzy nim a no, Franklinem było takie przeciwieństwo, że on lubił mieć długą brodę, a Franklin lubił mieć krótką po prostu.
I hear you, darling.
No, a Anton lubi być łysy, a Mike, a jaki Michael? Franklin lubił być, no po prostu miał, lubił mieć te włosy na głowie.
Welcome. What do you have in mind?
Jaki zegarek tu Anton, naprawdę. Dobry.
This is some of my best work yet, <laughs> I think.
Dobra, sto pięćdziesiąt dolarów schodzi z naszego konta. Także no, a broda. Brodę zostawmy już.
Thanks for stopping by.
Na razie. W następnym odcinku wszystko będzie git. Jutro mam do pracy wieczorem, także to też fajnie. O, mamy wezwanie. Zepsuty samochód na torach. Oj, to trzeba szybko. No, bo zaraz naprawdę ten samochód skończyć może źle. Ten, co jest na torach. Ale przecież jesteśmy my, Anton, także damy radę. Trzeba się rozpędzić naprawdę, bo tu szybko trzeba działać. To jest gdzieś tutaj. No nie, no muszę wycofać, kurde. Dobra. A gdzie ten pociąg w ogóle pokazuje? Co to jest? Jakiś pojazd na czerwono nam się wyświetla. Czemu ty...
Can you just drop me at a mechanic so I can get this shit heap fixed?
Dobra, trzeba jechać szybko, bo naprawdę chwilę się skupiłem, jak mogliście no, mnie nie słyszeć, to znając życie tak. O. A znając życie, tutaj na komendzie jest nasze auto, o tu w tym garażyku. Ale to auto ma słabe hamulce. To jest jakaś baba w ogóle? To jest facet. Zazwyczaj tu baba z, z jakimś autem na torach. No dobra, dziwne. My tylko przyjechaliśmy tutaj zarobić pieniążki, także róbmy swoje. Trzeba wyminąć, się robi tak. Anton umie jeździć szybko. No, szybko to nie powiedziałbym tym autem, ale prawo, prawo cały czas łamie. O no, a my tutaj musimy zostawić to auto, to jest to najgorsze miejsce. I pięćset dolarów wpada na nasze konto. Gościu, gościu, no. Te auto to chyba zepsute jest tak naprawdę.
I'm free, man. What's happening?
Dobra. No to poczekajmy na jakieś zlecenia. Cieszę się naprawdę, że tą wypłatę dostaliśmy. No bo dobra. Skończymy dzisiaj na tym. No dzisiaj na tym kończymy. Dwa zlecenia. No około osiemset pięćdziesiąt dolarów zarobiliśmy. No bo fryzjer. Ale dobry. No tak ogólnie to dziewiętnaście tysięcy coś. Także uff. Kasy trochę wpadło. Naprawdę dużo. Jestem zadowolony, że Mike... Jaki Michael? Cały czas Michael. Że Franklin kupił wcześniej tą nieruchomość, nieruchomości dla Antona. Naprawdę bardzo dobry gest braterski. No mimo, że Franklin nie żyje, ale pamiętajmy o tym. Tak naprawdę trzeba pamiętać o takich rzeczach, żeby nie zapomnieć, kto kupił nam nieruchomości. Taka ciężarówka, jaka wielka tutaj. W takich ulicach jeździ.
Dobra. I zaparkujmy tutaj. Dobra. W dzisiejszym odcinku to byłoby na tyle i do zobaczenia w kolejnym odcinku.